Cześć, z tej strony Przemek, witam Was na moim kanale. A chyba wiadomo, gdzie jestem, nie muszę Wam tego przedstawiać. Aqua Show. O, czekajcie, zgubiłem kamerę. Jest. Aqua Show. Pokażę Wam chyba dzisiaj dwa baniaczki. Przede wszystkim jak powstał ten baniak za mną. Były tutaj warsztaty taka jakiego Fukady. Już ponad rok temu chyba, Michał, co? Warsztaty były
Tak.
prawie 2 lata temu. Także zobaczycie na pewno ujęcia, jak ten zbiornik powstał i jak on się ma teraz. Jest to akwarium 200 na 60 na 60, oświetlone dwoma lampami Hyperspot. 200 na 60 na 60. Nie. Nie. Okej, cofniemy i zobaczymy, kto miał rację. Jest to akwarium 200 na 60 na 60.
200 na 60 na 60.
Podłoże yokuchi i baniak oczywiście też nawożony nawozami yokuchi. I do tego pokażę Wam jeszcze, teraz Michał tam przygotowuje ich Monster Tanka z Monster Fishami. Michał też nam tutaj powie parę słów o tym zbiorniku, także zapraszam Was do oglądania. Cześć Michał.
Cześć Przemek i cześć widzowie Przemka.
Dobra, powiedz mi, co tu mamy za zbiornik, jakie to są wymiary przede wszystkim.
To jest nasze największe akwarium. Wymiary akwarium to jest 3 metry na metr na 80 cm do góry, co daje 2400 litrów pojemności.
Kawał baniaka.
Kawał baniaka. Akwarium powstało przy współpracy z firmą Aqua, Diversa i Tetra. No jest to duży projekt, więc Można pokazać też ciekawe ryby. No i udowodnić, że takie duże akwarium może działać bez problemu na filtrach kubełkowych.
Zajrzymy?
To może później ja tam zapalę światełko, bo mamy też taką opcję.
Okej. Dobra.
Mamy trzy Hypermaxy. Dwa odpowiadają za filtrację biologiczną, jeden jest od filtracji mechanicznej. I ten mechaniczny ma w sobie dużo waty i pochłaniacze, tak zwane absorbenty, czyli Fosmax i Nitromax, bo tutaj w tym akwarium musi być bardzo czysto, też nie chcemy czyścić tylnej szyby. Ryby muszą mieć dobre parametry, więc tą wodę musimy wyjałowić. I najlepsze w tym celu są absorbenty.
No tak, nie ma roślin, więc tutaj po prostu ja nic nie potrzebuję tego NO3, P4 to może być wyzerowane.
Tak, to co tu pływa, to są cztery basy, Cichla Ocellaris. Jeżeli się nie mylę, to jest Calberi albo Caliberi. Ja jestem aquascaperem, ja aż tak się nie znam na tym.
Okej.
Jest arowana srebrna, która rośnie. Mamy ją od października. Wzięliśmy ją, jak miała 60 cm.
Masz jakieś zdjęcia, ujęcia, jak była mniejsza?
Teraz tak, no jak najbardziej coś się znajdzie.
Może wrzucę coś, jak mi podeślesz.
Teraz zakładam, że ma około 70-75 cm. Mamy dwie pielęgnice pawio-okie. Zasadniczo koncept i pomysł tego akwarium pojawił się przez te pielęgnice, bo one brały udział w serialu Netflixa Idź przodem bracie i tak nam się spodobały, grały doskonale, że fajnie by było im zrobić duży, ciekawy dom. No i mają chyba coś większego niż zakładaliśmy.
No wiesz, jak są takie dobre filtry, to tej szafki się często nie otwiera.
No tak. A tak na poważnie to ostatnio mówiłeś, że po jakim czasie otworzyłeś te filtry?
No ten z absorbentami to jest otwierany raz na miesiąc, żeby powymieniać te wkłady.
Mhm. No tak, no bo je trzeba regularnie wymieniać, po prostu zużywają się.
No.
Bardzo fajny koncept, jeśli chodzi o aranżację. Dużo wolnego miejsca dla ryb oczywiście. Mamy tutaj taki skrawek naturalny. Co to są za korzenie, Michał?
To jest sosna polska
Sosna. Okej.
albo olcha. Każdy to inaczej nazywa.
Okej.
Nikt nie chce się przyznać, co to jest naprawdę za korzeń. W każdym razie z Polski.
Bardzo ładny. Bardzo ładny.
W ogóle jak się oddalisz, to on w miarę się pokrywa z muralem. Niestety tego korzenia nie było aż na tyle, ile chcieliśmy.
Mhm. No.
Ale gdzieś to tam koncepcja jest.
Jest. Idzie do góry, do góry. Piękny mural.
Politycznie poprawny.
Mamy dwa Hypermaxy i trzy, przepraszam bardzo.
3.
Z grzałkami są, czy jak to, jeśli chodzi o ogrzewanie wody, jaka temperatura?
2.
Grzejecie w ogóle?
To jest tak, bo jeszcze tutaj będą pływały płaszczki, więc temperatura będzie musiała być 28, teraz jest 26.
O! Mhm.
Oprócz tych trzech Hypermaxów mamy jeszcze dwa napowietrzacze, to Oxy, Jezu, jak on się nazywa?
Oxypro?
Silent, ten bardzo cichy.
Mhm.
Mamy dwie grzałki przepływowe, 500 watów Aquaela Flow Heater i jedną UV-kę mocną, która chodzi tutaj 4 godziny dziennie.
Okej.
Jeszcze chciałem dodać, że to szkło to jest oczywiście 19, bo to jest 3 metry długości, ale to jest optik, pomijając to, że jest czarny silikon, który w naszym wypadku to jest bardziej estetyczny w tym zestawieniu i ciut bezpieczniejszy, to jest duża, duża szyba opti i tutaj wielki szacun dla Diversy, bo bardzo ładnie sklejona. I jeszcze ciekawostka, to jest 3-metrowa pokrywa z 3-metrowym oświetleniem, wszystko w całości, ale wiadomo, że arowana to jest ryba, która skacze, ona potrafi taką pokrywę bez problemu rozwalić, więc jeszcze na wzmocnieniach mamy położone centymetrowe szyby, praktycznie na szczelno.
I dzięki temu nawet jak ona by chciała wyskoczyć, to prędzej sobie łeb rozwali, <laughs> a nie rozwali pokrywy i oświetlenia. Także wszystko jest pro-fish.
Super, super.
Bardzo fajne.
Bardzo fajny zbiornik. Jeśli jeszcze nie widzieliście, no to koniecznie zajrzyjcie. Sam chciałbym mieć kiedyś arowanę. No na pewno nie w tak dużym zbiorniku, ale
Ale w jakim, przepraszam, chciałeś aquascaperze hodować?
no taka kostka 30 na 30, nie?
Arowana dorasta, no 30 na 30 z filtrem wewnętrznym.
Tak, Aquael FZN Mini.
Ta ryba dorasta do 1,20 m, panie youtuber. <laughs> To moim zdaniem to jest minimalny wymiar na taką rybę, przecież ona się później będzie gdzieś musiała obrócić. No, a najlepsze jest to, że ludzie nam nie wierzyli. Nie, nie, kontynuuj, niech to się nagrywa.
Okej.
Bo my mieliśmy z tego akwarium przynajmniej jeden film taki wiralowy. No, ty możesz o takich wyświetleniach pomarzyć, ale oczywiście subskrybujcie. On miał chyba tam z milion wyświetleń, ale to zażarło dlatego, że na filmie przedstawiliśmy temat taki, ile trzeba osób, żeby wnieść to akwarium, bo samo szkło waży 500 kilo.
To wytniemy.
I komentarze były takie, że takie to ja sam ze szwagrem na 12 piętro wnosiłem. To i w ogóle super silny szwagier. To akwarium 12 osób tu wnosiło i to było tak, no na minimum. To jest bardzo ciężkie i ustawienie tego też nie było fajne, ale to jest kawał szkła i kawał wagi. Także musi być taki wymiar. Jak Przemek chcesz hodować arowanę w 30 litrach, no to już pytanie do twoich widzów, na ile są ci w stanie pozwolić.
To disclaimer, tak jakby ktoś nie zczaił, to był żart. Myślę, że dwumetrowy zbiornik by...
Nie, to nie był żart. A w życiu?
Nie?
Nie, nie słuchajcie aquascaperów. Nie, to na takie ryby to przynajmniej 3-metrowy zbiornik.
Okej, dzięki.
No, jak nie macie miejsca, to nie macie ryby. Trzeba szanować i trzeba rybom zadbać. Trzeba o ryby zadbać i im dać takie warunki, jakie potrzebują. To nie jest jak pies, to nie będzie skamleć, szczekać. Ona po prostu zdechnie. I tu mówię całkiem poważnie.
Zostaniemy przy miał.
I tu chwila ciszy. <laughs>
Dobra, przechodzimy do kolejnego zbiornika. W sumie jeszcze oprócz... Cześć Paweł. Cześć Grzesiek. Oprócz zbiornika dwumetrowego pokażę Wam jeszcze tutaj, jak się rozwija zbiornik zakładany przez świętej pamięci Oliwiera.
No, to Filipe pierwotnie w tym akwarium zainstalował dużą roślinę nadwodną,
To była żabienica, tak.
Echinodorus macrophyllus, tak.
A teraz mamy tutaj...
Wymieniliśmy ją na Philodendrona Papuę Nową Gwineę, która już tutaj podbija ściany, sufity.
Skąd macie taką fajną roślinę?
Ale taki, kojarzysz może Przemek Wilk, taki youtuber?
No, był taki.
Tak, to od niego.
Skończył się chłopak.
Nie, on się nie skończył, bo on się nigdy nie zaczął. <laughs>
<laughs>
Wiesz, ja próbuję być miły. <laughs> No, ale to akwarium jest od 3 lat z nami. Oczywiście co chwilę jakiś listek wypływa.
Piękna zieleń.
Kto przycinał kiedyś trawnik w akwarium, to wie, że przez następne kilka dni te roślinki jeszcze pływają i wypływają.
Zgadza się.
Ale akwarium jest czadowe.
No niesamowite.
Old school jest super.
No.
I proste. Na jednym filtrze Ultramax 2000.
Jedna z moich ulubionych rybek tutaj jest
No, a jak się nazywa?
pielęgniczka.
Jak się nazywa twoja ulubiona rybka, Przemek?
Zapomniałem.
Powiedz to. <laughs> Karas Maroni. Ale to nawet ja wiem.
Akaras maroni.
To nawet ja wiem.
Pamiętam angielską nazwę, jaką jest
Akaras Maroni.
Keyhole cichlid.
Akaras Maroni.
Zgadza się. Mamy kryptokoryny, trawnik jest Lilaeopsis.
Nie, to jest Sagittaria.
Nie. A, Sagittaria, tylko ona wam tutaj już tak, to regularne cięcie ją fajnie zminiaturyzowało tutaj.
Mhm. No i ona tak zasadniczo po takim cięciu chamskim na równo nożyczkami, to wygląda tylko głupio przez tydzień.
Mhm.
Później jak już zaczyna rosnąć, to już robi się ten jej naturalny kształt.
Mhm. Szybko odbija, fajnie. Jak mocno tutaj światłem operujesz?
100% 8 godzin.
O, proszę. Myślałem, że przy takim zbiorniku wystarczy z 70%.
A zdecydowanie, ale tu są, zobacz, to jest lampy.
Mhm. One są dużo zacienione, nie?
Zobaczcie, to jest 50 centymetrów, czyli na oko to jest też drugie 50, więc tam plus jeszcze filodendron powoduje cień, więc tam tego światła i tak niewiele dochodzi.
Mhm. Wysoko są, racja. Tak. Mhm. Zgadza się.
No, ale to już sam wiesz, jakie te lampy są słabe.
Super. <laughs> A jeszcze powiedz nawożenie?
Azot, żelazo, mikro i potas. Taki pakiet podstawowy.
Fosfor?
Nie, fosforu w ogóle nie dawkujemy. W żadnym akwarium nie dawkujemy fosforu.
Okej. Jasne. Codziennie? Nie.
Codziennie, co drugi dzień.
Okej.
Też się tak nie spinamy.
Mhm.
To są proste rośliny.
Jasne. No dobra, to teraz wisienka na torcie. Dosłownie, bo po prostu ta czerwień tutaj
A teraz jeszcze nie jest aż taka super, jak była ostatnio, bo te rotala teraz jest po dwa tygodnie bez przycinki.
mhm. Tak w pomarańcz wpada.
Wczoraj robiłem jej małą korekcję,
Mhm.
ale ostatnio była dużo bardziej czerwona, po prostu mniej żelaza tam chyba poszło.
Żelaza, a jak z azotem limitujesz tutaj, że ta czerwień jest taka, czy po prostu tak?
Zdecydowanie mniej.
Mhm.
Na parametry dokładnie nie patrzę, ale powinno być poniżej dyszki.
Okej.
Ale to jest jedyne akwarium u nas w Aqua Show, które się świeci 12 godzin.
O proszę, naprawdę? I nie masz problemu tutaj z zielenicami? Coś tego?
Nie, nie, ono po tygodniu bez serwisu, bo robimy co tydzień, wygląda naprawdę przyzwoicie.
Mhm. Okej. No ale w sumie tutaj też, jakby nie patrzeć, to jest dużo ryb, prawda?
Jest dużo ryb. Te skalary nam ostatnio doszły.
Więc...
To jest prezent od aquascapera Łukasza Dudka.
Mhm.
Zmieniał akurat ryby u siebie.
Bardzo ładne.
To jest Manacapuru, o ile się nie mylę. Chyba tak. Nie wiem, ktoś w komentarzach, kto się zna na rybach.
Także no tu jest tych ryb trochę, więc faktycznie tego azotu dużo lecieć nie musi.
No ale pamiętasz to akwarium, doskonale pamiętasz, jak ono miało 10 tlenów na krzyż i dalej tego azotu tam dużo nie leciało.
Mhm. Kapsułki do podłoża jakoś je użyźniasz?
Nie, człowiek, tam, kto tam to sięgnie do dna?
Nic, nie, tylko nawozy do... Okej, no. Jasne.
<laughs> Nie, kapsułek jakoś nie stosuję w tym akwarium.
I od jakiegoś czasu też przeszedłeś na osmozę, prawda?
Pół na pół.
Pół na pół.
O, bo się warszawski kran pogorszył. I co ciekawe, oczywiście nie było tego widać po starych akwariach od razu.
Mhm.
Ono się zaczęło pogarszać na świeżych akwariach. To się mniej więcej w czasie pokryło z tym, jak Josh C. miał u nas warsztaty i założył swoje akwarium. I mieliśmy jeszcze wtedy jedną chyba 60 świeżą i na tym akwarium właśnie zauważyliśmy, że coś jest nie tak. No i po testach wody kranowej okazało się, że GH było 22.
Oran.
No i zaczęliśmy pół na pół lać, w niektórych nawet 3/4 osmozy.
Beton.
Teraz już ta woda się trochę poprawia, więc to wraca do normy.
A co gdybyś tu nie masz co prawda takiego zbiornika, ale powiedzmy o takiej wagumie jak mamy tutaj, tylko tu mamy łupka, który nie wpływa na parametry wody, tak.
Mhm. Nie aż tak, chociaż tam masz jedną żyłę kalcytową i faktycznie to troszkę po tygodniu idzie do góry.
Mhm. Tak, ale powiedzmy, że byłoby tam tyle scenarystona, to byś lał czystą osmozę?
Na pewno i to pewnie dużo częściej niż raz w tygodniu.
Czystą, nie mineralizowałbyś jej, prawda? No.
No to wszystko trzeba sobie sprawdzić i przetestować.
Zgadza się. Zgadza się.
Po tygodniu od podmiany już wiemy, jakie parametry idą do góry, co zatwardza, czy nie.
Dobra, to ja wam teraz pokażę, jak tutaj ten zbiornik powstawał. Dodam wam ujęcia z teraz, różne close-upy. Także nie.
Śmiało, śmiało możecie w komentarzach pisać, że tyle korzeni było, a widać tylko 4 kikuty teraz.
<laughs> Dokładnie, po co tyle tam korzeni było wsadzać?
Także dajcie znać, czy Wam się podobało. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam Was do Warszawy na ulicę Puławską 255.
Tak. Tyle razy tu byłeś i dalej nie wiesz.
Do Aqua Show. Dzięki, do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Cześć. Michał tu już grzebie, sprząta pod akwarium.
Nie, tego nie pokazujemy, bo to jest niemiłe. <laughs>